Zadanie 17. Punkty E i F są środkami boków BC i CD kwadratu ABCD. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub F, jeśli zdanie jest fałszywe. Pole trójkąta FEC stanowi 1/8 pola kwadratu ABCD. Można tutaj zrobić to zadanie na kilka sposobów. My skupimy się na rozwiązaniu algebraicznym, choć tutaj równie dobrze byłoby podzielić ten kwadrat na takie mniejsze figury i można byłoby policzyć, że jest to prawda i jest to 1/8 pola kwadratu. Oznaczmy boki naszego kwadratu przez literki AA. Więc pole kwadracika jest równe a kwadrat. Boki naszego trójkąta prostokątnego, tego trójkąta białego, są odpowiednio równe 0,5a, 0,5a. Dlaczego? Tu jest A, tu jest A, a punkty E i F są środkami boków, czyli tu jest połowa A, tutaj też jest połowa A. No i to jest trójkąt prostokątny, więc możemy przyjąć, że to jest podstawa, to jest wysokość i obliczyć pole trójkąta ze wzoru 1 druga A razy H. Więc liczymy pole naszego trójkąta. 1 druga podstawa razy wysokość. Tu jest 1 druga razy 1 druga razy 1 druga, to jest 1/8 a kwadrat. Więc jest to prawda. Zaznaczamy P. Zdanie drugie. Pole czworokąta D, B, E, F, czyli to pole szare, stanowi 3/8 pola kwadratu ABCD. Pole to możemy obliczyć w następujący sposób. Od połowy naszego kwadracika, czyli bierzemy połowę tego pola, stąd mamy 1 drugą a kwadrat, należy odjąć białe pole, czyli to pole wcześniej obliczone. Sprowadzamy dwa wyrażenia do wspólnego mianownika. Otrzymamy 4 ósme minus 1 ósma. Po odjęciu ułamków otrzymujemy 3 ósme i doklejamy tutaj rzecz jasna a kwadrat. Stąd widzimy, że to zdanie również jest zdaniem prawdziwym.